Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama, a dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek eksperymentalny, tak jak większość w tym roku. I dzisiaj zrobimy sobie odtworzenie mojego najpopularniejszego buildu. Z ciekawości ostatnio, zresztą tak jak mówiłam, w tym roku jakoś eksperymentalnie jadę z tym kanałem, naprawdę. Sprawdziłam sobie moje buildy w ogóle na przestrzeni lat ostatnich, odkąd na YouTubie jestem. I stwierdziłam, że mam bardzo dużo starych buildów, które jakby chciałabym może nie powtórzyć, ale jakby podzielić się z wami, a może i właśnie powtórzyć. Podzielić się z wami nimi, były to dobre pomysły na te czasy, tylko je przerobić. I tak powstał pomysł, że zrobię mój jakiś tam, odtworzę mój na-, najpopularniejszy build. I brałam pod uwagę oba kanały. Jeśli chodzi o mój obecny kanał, to moim takim najpopularniejszym filmikiem jest filmik rankingowy z rankingiem dodatków, no i e, pokazówka, taki tips and tricks jakby z budowaniem, o dziwo. Jeśli chodzi o buildy na tym kanale, to takim najpopularniejszym poza właśnie tymi typowymi pokazówkami, tłumaczeniem jakimś, to najpopularniejszym jest moje mieszkanie, jakbym je zrobiła, gdybym mogła. Ale tutaj raczej myślę, że ten temat wyczerpałam, chociaż znając mnie, ja potrafię pięćdziesiąt różnych wymyślić wersji. I sięgnęłam jeszcze do Sims Weeka, no i moim najpopularniejszym tam i takim moim przez długi, długi czas dużym osiągnięciem jest właśnie filmik z pokojem maluszków z modami. A że się mega stęskniłam z moda- za modami, to stwierdziłam, że to będzie fajne takie podejście, drugie. W sumie pięćdziesiąte pewnie jakieś, bo dużo pokoi dla toddlerów zrobiłam. Ale to było takie moje pierwsze. Jeszcze wtedy też z tymi modami ja dopiero zaczynałam, mi się wydaje, bo ten filmik wskoczył na kanał Sims Weeka dziewiętnastego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku i o ile ja dziewiętnastkę, a raczej dziewiętnasty dzień miesiąca uważam za pechowy zazwyczaj, chyba że to się tyczy mojej poprzedniej pracy tylko, zobaczymy, to jest to jak na razie mój najpopularniejszy build wszystkich buildów. Na tą chwilę ma sto dwadzieścia siedem i pół tysiąca wyświetleń, a mam jego jakby screena z telefonu wstawionego na Instagrama tego samego dnia, zaraz po publikacji, gdzie ten filmik ma trzydzieści wyświetleń. Także jest to dla mnie jakiś taki nostalgiczny, przyjemny, a ten rok jest też taki, mam wrażenie, <laughs> nostalgiczny. Tak jak mówię, sporo eksperymentów, sporo jakichś różnych innych dziwnych rzeczy robię. Więc czemu by nie? Jeśli chcecie więcej takich rzeczy, dajcie znać. Mam dużo rzeczy, które mogłabym gdzieś tam odtworzyć, ale odtworzyć je z moim stylem obecnym, z moją wiedzą obecną i możemy sobie powtórzyć? Nie? Porównać. Też na po. Ale możemy sobie właśnie powtórzyć taki odcinek i porównać, jak mój styl się zmienił trochę? Bo zmienił się bardzo.
I zobaczycie to właśnie po tym buildzie, mam wrażenie. Jeśli ktoś chce, może wrócić sobie też do tamtego odcinka. Dam do niego w opisie linkacza. W ogóle w tamtym czasie, bo sobie przesłuchałam go, żeby wiecie, trochę mniej więcej ogarniać, co tam się działo. Słychać zresztą po mikrofonie, to od razu ostrzegam, że nagrywałam mikrofalówką jeszcze w tamtych czasach. W tej chwili też dźwięk nie jest jakiś super ekstra, no ale jednak cztery lata, prawie pięć będzie niedługo temu. Wydaje mi się, że jakoś niedługo po tym filmiku kupiłam nowy mikrofon i już go mam od tamtego czasu, bo moje Blue Yeti kupiłam. Tak mi się wydaje. Ale co robimy? Robimy pokoje dla toddlerków w dwóch wersjach. Wtedy to nazywałam, że to jest dziewczęcy i chłopięcy pokój. W tej chwili oba uważam, że są bardzo możliwe dla obu płci. Wydaje mi się, że stosunkowo, no poza jakimś tam różowym, tak? Ale różowy też nie oznacza, że nie może pójść dla chłopca, więc na tą chwilę ja uważam oba te pokoje za bezpłciowe, tak powiedzmy. Można powiedzieć, że ten bardziej różowy jest bardziej pod dziewczynkę, ale stwierdziłam, że zrobię jeden właśnie ciemniejszy, jeden jaśniejszy pokoik. Tutaj one są pięć na pięć plus takie jakby okienko, znaczy takie miejsce z okienkiem krzywym tym od muckę. Dawno ich nie używałam. W ogóle dawno nie używałam swoich modów. Jak wrzuciłam, to powiem wam, że trzeba było równo je przeskanować batchfixem. Ale jak tylko włączyłam grę z modami, to wam powiem, że tak mnie aż zalało ciepełko po prostu. Ja lubię budować bez modów, ale lubię też budować z modami. Zresztą, żeby było śmieszniej, w banerze mojego kanału w tej chwili są same rzeczy z modami i moje zdjęcie. Muszę w ogóle baner zmienić. Bo już zdjęcie profilowe zmieniłam, to może właśnie dzisiaj sobie siądę jeszcze nad banerkiem. Jeśli chodzi o pokoje, nie nagrałam ich w całości. Od razu mówię, i tak zajęło mi ponad godzinę nagranie to, które będziecie widzieć. Podstawową jakby powiedzmy formę, klimat wam pokazałam, uważam. Sobie pozwoliłam później dosiąść jeszcze do takich malutkich pierdółek, no bo wiecie, jak dłużej nie przysiadłam z modami, to długo mi zajmuje, żeby znaleźć wszystkie rzeczy, które mi tam, wszystkie pierdółki, które chcę, wszystkie obrazeczki. Nie poruszam się aż tak sprawnie po tym i tak już się zauważyłam, że powoli nauczyłam mniej więcej wyszukiwać rzeczy z modów, bo jestem na poziomie takiej ilości modów, że muszę niestety po hasłach wyszukiwać różne rzeczy. A że wiecie, że ja w większości pamiętam nazwy, albo przynajmniej twórców nazwy modów, które gdzieś tam w głowie mam, to było to stosunkowo wygodne. Przede wszystkim potrzebuję często na poduszki i potrzebowałam w tym wypadku na ramy do łóżek. Chciałam użyć innych właśnie ram, te domki już szczerze powiedziawszy mi się mega znudziły, zresztą tu na kanale też jest build skandynawskiego i to jest chyba C C versus no C C pokoik i użyłam tam takiego domkowego bardziej łóżeczka.
Także tutaj chciałam się jednak pochylić nad troszeczkę innymi rzeczami, ale oczywiście przede wszystkim e, twórcy, którzy górują, jeśli chodzi o wypełnienie tych pokoi, to są na pewno Peacemaker, to będziecie widzieć nawet, na pewno Pyszny, bo jego, to chyba było Lili czy coś takiego, Toddler Bedroom, Bedroom jest mega piękne. Na pewno też Seta Nowa i Safari. Seta Nowa i jej Safari. Nie, bardzo ładne, naprawdę bardzo, bardzo ładne i bardzo pełne kolekcje, jeśli chodzi o pokoiki dla dzieci. No i jeszcze z twórców takich, którzy się na pewno gdzieś wyróżnią. Chociaż wyróżnią to za dużo powiedziane, bo już tutaj tak naprawdę tamte są użyte tak na sto procent, sto procent. A, wiem jeszcze, kto się wyróżniał. Rzeczy od Harry. Harry? Pamiętacie? Stosunkowo nowy, znaczy nowy, nowy dla mnie twórca, twórczyni. Także tutaj trochę też jest. Ale jeszcze poza tym oczywiście jak zwykle Sanoi, Wundy Moon, M X Sims jeszcze jakieś tam niedobitki. Chociaż z tego co widziałam, to Setanowa korzysta z dobrodziejstwa M X Sims, chyba się znają. I jakby dalej mam dopływ moich skandynawskich mebelków. Ale mniej więcej jeśli chodzi o jakieś takie podstawowe rzeczy, to, to przede wszystkim tam można szukać. Większość też pokazałam, więc jakieś tam nazwy może jak ktoś będzie potrzebował, to wyłapie. Jeśli nie, to dajcie znać, bo póki się nie ogarnę, nie będę w stanie Wam tak naprawdę rozpiski pełnej zrobić. Może kiedyś się po-, znowu zaczną pojawiać mody w przypiętym komentarzu, mam naprawdę na to nadzieję. Na tą chwilę, jeśli macie pytanie o jakiś konkretny mod, dajcie znać, ja raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent znajdę. Zresztą zawsze się ze mnie śmieliście, jak oglądaliście, że ja potrafię gdzieś tam <laughs> wyrzucić nawet co, gdzie, jak. Coś akurat takiego z pamięcią mam, że udaje mi się chociaż takie rzeczy zapamiętać. W tym wypadku nie powiem, czy to jest do końca alfa wersja, czy to jest taka bardziej maxismaczowa, jest bardzo pomiędzy, więc można ją nazwać alfą, tak, skoro jest pomiędzy. Mi samej bardziej podoba się o dziwo tym razem ciemna wersja, ale ja ostatnio mam fazę na takie soczyste, ciemne, mocne kolory. Ona jest trochę elegancka, trochę taka odkrywcza. Ja bym to nazwała pokój małego odkrywcy. Natomiast w przypadku tej różowej wersji to taki bardziej pokoik spokojny, bardziej właśnie tutaj mamy te lalki, mamy kuchnię. Tutaj więcej jest zabawy z samych zabawek niż właśnie jakiegoś takiego pójścia w stronę samemu wymyślania sobie zabawy. Zdecydowałam się też na zmniejszenie szafy. W tamtym wypadku używam takich drzwi harmonijkowych, ale one mi się totalnie już nie podobają. Także skorzystałam z bardzo, bardzo starej szafy M X Sims, którą od zawsze tak naprawdę uwielbiałam. Ona zapełniała wszystko. dwa na dwa, dwa na jeden znaczy. Można gdzieś tam dorzucić, kiedyś zawsze dorzucałam jeszcze na Move Objectsie lustro, żeby nie było widać, co tam w środku jest. Coś tam można trochę powiesić, żeby zaakcentować, że to jest szafa, coś tam postawić. Mówię, zawsze ją lubiłam i fajnie mi tutaj się wgrała w to wszystko i zresztą jest biała i czarna, akurat tutaj pasowała czarna i biała. I wnętrza ich szaf pomalowałam po prostu na kolor szafy. A na ścianach mamy w obu przypadkach jedną ścianę akcentową, tak jak to było w starym odcinku, i jedną ścianę drewnianą, ponieważ przy tych oknach skośnych niestety część ściany jednej jest na zewnątrz. Więc tutaj musimy jakby zewnętrzne ściany przenieść do środka. I tak jak wtedy skupiłam się na półeczkach bardziej tam, to tutaj zdecydowałam się bardziej na takie miejsce właśnie do zabawy, a w drugim wypadku na takie miejsce do siedzenia przy tym oknie. Dajcie znać, która wersja Wam się bardziej podoba, to przede wszystkim. Dajcie też znać, czy chcecie jakieś inne do odtworzenia i jeśli macie jakiś pomysł z moich buildów, które chcielibyście zobaczyć odtworzone, to zapraszam do podesłania mi w komentarzu lub napisania, który jest taki, który byście chcieli zobaczyć w nowej odsłonie, w nowej wersji. Ja porównując, mam wrażenie, że jeżeli chodzi o tamte przynajmniej pokoiki, że one były puste. I mimo, że ja już wtedy raczej starałam się właśnie robić małe rzeczy, to te pokoje jakoś mi strasznie duże wyszły. I tutaj też miałam problem z zapełnieniem ich tak przyjemnie, przytulnie. Więc starałam się robić takie miejsca, które mniej więcej byłyby ciemniejszymi właśnie plamami, które zajmowałyby te miejsce, a resztę pozostawić do takiego w miarę prostego poruszania się. Zawsze mam tak, że wiecie, rysuję wszystko sobie na papierze od góry. Naprawdę, wydaje mi się, że w tej chwili to już w ogóle zawsze praktycznie to robię. I na papierze od góry zawsze to się wydaje takie zapełnione. A powiem wam, że potem wchodzę do Simsów i to wcale nie jest takie zapełnione. Nie wiem, skąd się to bierze. Może też dlatego, że raczej przyjmuję w zeszycie wymiary pełne kratek, a tutaj czasem coś ma o pół kratki mniej, ale zajmuje niby dwie. Ale cieszę się, że wpadłam na to i że mogłam znowu się zagłębić w tą taką przyjemną historię moich początków. Bo można powiedzieć, że to były jakieś tam moje początki, w szczególności na YouTubie. I zobaczyć, że jednak zrobiłam progres, nie regres w moim projektowaniu. Przynajmniej ja tak uważam. I polecam, jeśli macie jakieś swoje stare buildy, które gdzieś tam w formie Wam się podobają, to powtórzcie je sobie. Tylko tak, jakbyście je zrobili teraz. Ale nie przedłużając, bo nie odtwarzam czasu tego odcinka, <laughs> tylko odtwarzam sam odcinek. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało, dajcie znać, który Wam się podoba bardziej, który jeszcze byście chcieli z buildu, żebym odtworzyła po czasie. Jak na razie zazwyczaj nie wiem, kiedy wstawię kolejny odcinek, bo staram się pomiędzy planowaniem jeszcze, bo jeszcze nie zaczęłam niestety nagrywać, ale pomiędzy pracą moją a planowaniem właśnie Wam serii świątecznej gdzieś tam coś wrzucić i nagrać. Tylko tu już bardziej odcinki zależą od mojego feelingu, co, na co mam ochotę, co bym chciała zrobić. Ale też i czytam komentarze, bo jakieś tam fajne pomysły też podrzucacie.
Pełen nacisk w tej chwili nakładam na serię świąteczną, ale postaram się jeszcze pojawiać przez najbliższe te dwa tygodnie, bo już coraz bliżej. Także widzimy się w komentarzach i co, do usłyszenia. Pa, pa!